Jak wiele znasz osób, które dokonały swojej transformacji trwale? Co mam na myśli, mówiąc trwale? Jeżeli mówimy na przykład o zmianie nawyków żywieniowych, o schudnięciu, redukcji nadmiernej masy ciała, to przyjmujemy takie 5 lat utrzymania docelowej masy ciała jako właśnie efekt rzeczywiście udanej terapii całej. Jak wiele takich osób widzisz? Ile osób widzisz, które rzeczywiście skutecznie schudły, czyli utrzymały tą idealną masę ciała minimum 5 lat od zakończenia procesu? Ja znam jedną taką osobę. A internet jest pełen metamorfoz, pokazujący właśnie spektakularne zmiany przed i po, ale nikt nie pokazuje tego, co się dzieje z tą osobą po właśnie roku, 2, 3, 4, 5, gdzie ta osoba jest. Ja jestem przekonana, że 95% osób wróciło do wagi wyjściowej albo nawet wyższa niż ta, od której zaczynały. Dlaczego? Ponieważ nie zrobiły zmiany na poziomie, który wymaga zaopiekowania. Nie zaopiekowały swoich emocji, nie zmieniły swoich filtrów, przekonań, nie zmieniły trwale swoich nawyków, nie zmieniły swojego poglądu na samego siebie. Czyli nie została wykonana praca, która powinna zostać wykonana do tego, żeby te zmiany były trwałe. Jeżeli Ty chcesz naprawdę czuć się zajebiście, jeżeli Ty potrzebujesz takich zmian, które będą trwałe dla Ciebie, napisz w komentarzu zmiana, a być może dołączysz do mojego mastermind Transformacja, który zmieni Twoje życie bezpowrotnie.